Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam przedstawię naszą absolutną nowość, która wyszła na Waszą propozycję pracy. Jak wiecie, bardzo ważna dzisiaj jest komunikacja taka alternatywna i wspomagająca dla dzieci z autyzmem, jak również z zaburzeniami mowy. I dla Was specjalnie stworzyliśmy taką właśnie propozycję książeczek do komunikacji. Jak widzicie, jest ona podzielona na takich pięć książeczek. Już od razu mówię, że będzie można kupić je jako jeden zestaw pełen w segregatorze, ale dzisiaj przedstawię Wam je jako pojedyncze takie książeczki do komunikacji, ponieważ e, możecie je sobie stopniowo e, też e, zakupić. I przedstawię Wam je po kolei, w jakiej kolejności one będą występować. E, pierwszą książeczką, którą dzisiaj Wam też przedstawię, to będzie książeczka To jestem ja, poznajcie mnie, komunikuję się i poznaję świat. Jest to taka książeczka, w której ja jako chłopiec czy dziewczynka, Ola czy Janek, czy jak mam na imię, poznam siebie, swój wygląd, swoją osobowość, co lubię, jak również poznam swoje miasto, państwo i swój adres. To jest taka część pierwsza. Z mojej lewej strony macie książeczkę, która będzie dotyczyła pierwszego kalendarza, gdzie poznam dni tygodnia, miesiąca, pory, pory roku i tak dalej. Na tą książeczkę bardziej opiszę ją w kolejnym odcinku. Kolejna z prawej strony mój jadłospis dnia. Super propozycja również dla dzieci, które się nie komunikują w sposób taki jak my dorośli, czyli nie potrafią jeszcze mówić, ale mogą za pomocą obrazków przedstawić, na co mają ochotę zjeść w ciągu dnia. Kolejna książeczka Moje samopoczucie, poznaję swoje emocje. Tu będą mogły przekazać, jaki mają dzisiaj nastrój lub czy je coś boli, na co mają ochotę, czego potrzebują. I ostatnia część naszej komunikacji z dzieckiem to będzie mój plan dnia, taka wersja już rozszerzona, gdzie będziemy mogli przedstawić ten dnia, plan dnia w ciągu naszego dnia w domu, czy jak wygląda on w szkole, w przedszkolu. Te wszystkie książeczki będę pokazywać Wam po kolei w kolejnych odcinkach. Dzisiaj skupimy się na tej pierwszej i teraz właśnie ją Wam przedstawię. Jest ona wykonana w formie takiej zalaminowanej, zbindowanej, tutaj akurat już w formie z naklejonym rzepem. Za chwilę powiem, dlaczego puste okienka. I ten rzep, jak widzicie, jest naklejony, gdy jest potrzeba, na kartach takich górnych i na kartach głównie aktywności.
Zaczynamy może od pierwszej strony, to jestem ja. Zobaczcie, mam okienko na zdjęcie dziecka, żeby fajnie identyfikować tą książeczkę, że to właśnie jestem ja. I te zdjęcie możemy sobie tu nakleić. Do zestawu będziecie mieli dołączoną małą rzepkę, żeby na te zdjęcie nakleić i tu właśnie przykleić. Do tego też mazak, taki marker suchościeralny, żeby wykorzystać właśnie te puste okienka, które są też, zobaczcie, zalaminowane, naklejone też tu na rzep i wpisać, ponieważ imię każdego dziecka jest różne, dlatego też mamy te puste okienka. Ale mamy dwa okienka, gdzie mamy imię, ponieważ wpisujemy sobie na przykład Antek, powiedzmy, że jest to chłopiec, i na przykład Adaś. I dziecko musi wizualnie określić, które to jest jego imię. Za którymś razem w końcu będzie wiedział, że jest Antek i że tak wygląda jego imię. Natomiast oczywiście możemy te imiona sobie mm, przewracać góra-dół, bądź też całkowicie zmazać. Zobaczcie, akurat nie mam tu chusteczki obok siebie, ale możemy tak zmazać, ładnie nam to i tak zejdzie. I wpisać jakieś imię inne, już nie Adaś, na przykład powiedzmy chłopiec się nazywa Antek, ale nie wpisujemy Adaś, tylko na przykład Andrzej. I też dziecko już widzi, że to imię jest troszkę inne. Tak samo wpisujemy, kiedy mamy urodziny, na przykład dziesiątego marzec, dziesiątego maj. I dziecko wybiera spośród dwóch wariantów, gdzie są jego urodziny i ile ma lat. Kolejna e, strona dotyczy takiego e, wyglądu. Moja płeć, czyli jestem dziewczynka, jestem chłopiec, powiedzmy jestem chłopiec, bo mówiliśmy o Antku. Mój kolor włosów, e, mam kolor włosów, zobaczcie, tutaj pod spodem mamy kolor włosów, na przykład jestem blondynem, mój kolor oczu niebieski i mój ulubiony kolor na przykład też niebieski. Tutaj mamy moje ulubione zajęcie, na przykład jazda na hulajnodze, moja ulubiona przekąska, czekolada. Może ktoś ma inną przekąskę ulubioną, do tego mamy mazak i takie puste okienko, w którym będziemy sobie malować moją ulubioną przekąskę i ją zaczepić. Fajny atut, ponieważ możemy za każdym razem wymazać i na nowo coś namalować. Moja ulubiona pora roku, wybieramy spośród czterech, powiedzmy wiosna, możemy uzasadnić też dlaczego dla dzieci mówiących, dla dzieci niemówiących też same określenie. No i mój adres domowy, moje państwo to. Piszemy na przykład dwa państwa, dwa miasta i dwa adresy.
Tą książeczkę, którą tutaj widzicie, jest takim wstępem do komunikacji alternatywnej i wspomagającej. W następnym odcinku Wam pokażę kolejną część. Już teraz zapraszam Was na naszą stronę internetową w w w kropka pomoce terapeutyczne kropka com. Kochani, jeżeli jesteście zainteresowani wersją P D F, to proszę Was o komentarz, ponieważ to na, że tak powiem, na Waszą e, taką wolę e, stworzymy taką wersję, więc czekamy też na Wasze komentarze, czy jesteście zainteresowani tą wersją P D F. E, Do zobaczenia wkrótce, do kolejnego odcinka, w którym Wam przedstawię kolejną książeczkę do komunikacji alternatywnej i wspomagającej. Do zobaczenia.